M X-a, już jeden odcinek, że najnowsza seria będzie się pojawił na naszym kanale, więc zaczynamy. Klikamy Select. Tutaj już jeden rower odblokowałem. Tutaj mam pierwszy, ten podstawowy, tylko go sobie przemalowałem. Normalnie był taki. To ja sobie zrobiłem czarny, bo to mój ulubiony kolor, włącznie z fioletowym. I tutaj mamy różne triki. To jest tryb taki zwykły, zwykła mapa. Podstawowa, na której można robić o właśnie takie coś. sto sześćdziesiąt, które mi nie wyszło oczywiście, bo jest no, ale front flipy można. Zaliczyło mi jako backflipa? Chyba. Wow. Uj. Zawsze nie lubiłem tego momentu i nigdy nie lubiłem na nim trików robić. A to jest najlepsze. Co? Więc saltito. Albo nie saltito. I się wywaliłem. Więc salto robię. Uj. Jak widzicie, tak się gra w tą grę. Jeszcze raz spróbujemy. Są tutaj replaye. A w ogóle zapomniałem wam powiedzieć, żebyście dawali suby i łapeczki w górę. Bo widzę, że to jest mało. O, dwadzieścia jeden tysięcy. Trzeba ogólnie tutaj wszystko robić na tym kanale, więc przynajmniej były łapki w górę, bo to się wszystko liczy. Zrobiłem tutaj trik. Liczy się tak, za jeden, za każdy jeden punkt albo jeden komentarz, albo jedna łapka w górę. Za każde dziesięć tysięcy punktów jest jedna łapka w górę albo jeden komentarz. Okej? Piszcie w komentarzach, czy tak jest. O, tutaj wywaliłem. Ehm, czekajcie. A zaraz wam pokażę ten podstawowy rowerek. Czyli ten, let's go. Lubię ten czarny kolor, bo to jest taki uniwersalny. Lecimy. W ogóle lubię to zarobienie. Tak. Zawsze chciałem mieć B M X, ale jestem za wysoki na B M X-a. Więc jeszcze na taki rower dziesięć lat na jedenaście lat na szczęśliwy jest. sto jedenaście punktów, świetnie. Na razie zostawiajcie łap łapki w górę i widzimy się w następnym odcinku, który prawdopodobnie pojawi się w następny weekend albo oczywiście w sobotę. Miłego weekendu, miłego Halloween. Nara.